Ja pierdolę, co?
Chuj ci w dupę, kurwa, frajerze. Myślę, że życzenia.
<laughs>
Kurwa, miły bądź, miły bądź, kurwa. Potem mi dopomnisz, że ci, kurwa, za trzy lata, że ci życzę nie złożyłem w dwa tysiące dwudziestym piątym, kurwa, Dawid.
Ja... Luz.
Wszystkiego najlepszego.
Aha, i tyle?
Zaczynam, kurwa, dobra?
Aha, dobra, no. <laughs>
Eee, powiem ci, Dawid, tak. Chciałbym ci życzyć wszystkiego co najlepsze, ale no ciężko mieć coś dużo lepszego niż kobietę, którą masz obok siebie. Nie wiem, czy da się mieć więcej pieniędzy, ale myślę, że ciebie stać jeszcze na dużo więcej, bo, bo te sto tysięcy miesięcznie ze skrzynek to, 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 to da się je więcej na pewno wyciągnąć, życzę ci na pewno jeszcze więcej pieniążków, fajnych kontraktów. Yy, No i co, szczęście masz, no bo kobieta też jest obok ciebie. Nie no, daj wszystkiego najlepszego, zdrówka, kurwa, przede wszystkim, no bo wszystko masz, pieniądze, karierę piękną, wspani- wspaniały kanał, przyjaciela na pewno, no, którego nie jeden ci zazdrości.
Kobietę.
I chciałbym mieć takiego przyjaciela. O kurwa. Ile ty masz lat, chłopie, dzisiaj już?
dwadzieścia osiem.